Czyli tak, przez ten cały czas muszę poczekać sobie na sklepikarza oraz ogarnąć Klausa Schimmera. Możemy sobie podejrzeć, co u Klausa Schimmera, jak już tu stoimy. Klausa Schimmera nie ma w pokoju. Znaczy, no, nie ma w mieszkaniu. Handel. Chcę porozmawiać z panem. I kupić jej czekoladowe cukierki. Kupię tą tabliczkę czekolady. Dla pewności. Jakby jeszcze pan Alojzy miał ochotę umówić się z dziewczyną. Wynik badania. Potrzebuję trochę czasu, muszę się zastanowić. Dam panu znać, gdy będę gotowy. Okej. Zobaczymy, co z nią. Pobawisz się ze mną? Nie teraz, Marta. Mama kup- kazała kupić ci jakieś słodycze. Powiedziała, że jeszcze tak nie jadłem, nie mogę się doczekać. Mama będzie mi dawała po cukierku do herbaty. <laughs> Okej. Zakończ rozmowę. Dziecko szczęśliwe. Ważne, że ma cukierki, jest szczęśliwa. Proszę, słodycze dla Marty. Prosiłem cię, żebyś kupił naszej córce słodycze. Nawet nie wspomniałem o truskawkowym mydle dla siebie. Kupiłem słodycze, niech handlarz nie miał mydła, które ci tak się podobało. Karl, kupię słodycze, dziękuję. Tak się ostatnio denerwuję. Jak tylko zamykam oczy, widzę tych trapków wywlekających z domu poprzedniego zarządcę. Widzę, że tu wchodzi trauma. Kiepsko. Serce mi się kraja, jak pomyślę, że mógłbyś być na jego miejscu. Miejmy nadzieję, że nie. Anno, przestań się zadręczać. Nic mi się nie stanie. Przecież nie jestem głupi. Będę nawiązywał się, będę wywiązywał się ze swoich obowiązków jak należy. A co jeśli twój poprzednik też tak myślał? No nic, pora wracać do pracy. Bardzo dobrze. Najważniejsze, żeby myśleć o pracy. Co mam zrobić z Klausem Schimmerem? To jest jedyny problem. Nie mamy go za co wywalić. Nikogo nie mogę zaprosić i stoimy teraz trochę w miejscu. Jeżeli nic nie zrobię z Klausem, jestem w dupie. Po prostu jestem w dupie. To się cieszymy, że postanowił wam, nam pomóc. Co słychać? Ostatnio mąż ma kiepski nastrój. Mam nadzieję, że niczym panu okaż współczucie. A to się przytrafiło panu, że on ma problemy w pracy, nie robi niczego złego, a państwo i tak zawsze podejrzewa go najgorsze. Myślę, że po prostu nie potrafią nam wybaczyć, że kiedyś byliśmy zamożni. Kiedyś ten budynek należał do nas. Urządzaliśmy tu wspaniałe wieczorki z muzyką i czytaniem poezji. Poszedłbym takie coś. <laughs> Dlaczego Klaus nie zmienił pracy? Przecież dobrze pan wie, że bez pozwolenia w ministerstwie alokacji nie można tak sobie zmienić pracy. Klaus nie ma nawet zezwolenia na wyjazd z miasta. Wyobraża pan to sobie? W przeciwnym razie już dawno byliśmy stamtąd się wyprowadzili. Ale nie na ten temat, lepiej porozmawiać z moim mężem.
Okej. Po prostu jestem ciołkiem. Zapomniałem o tym, że muszę porozmawiać z nią na ten temat. To było bardzo głupie. <clears throat> Porozmawiam nie. Z panem Shimmerem chcę porozmawiać. No panie Shimmer. O. A widzicie. Rozmawiałem sobie o pogodzie. O, okej, to już mogę z nim rozmawiać, okej? Rozmawiamy o pogodzie? Pogoda? Niezmiernie paskudnie. Słońca nie widać całymi tygodniami. Przypomina niezmierny żywot. Dokładnie. Porozmawiamy o... Okej, już było. Zakończ rozmowę. Miłego dnia. Nic na niego nie mam. Nie mam kamer tam. To mnie denerwuje. Nie mam kamer tam. Nie potrzebuję niczego ani do mebli, ani do... Podejdźmy. Co nie robią. Prędzej czy później muszę coś znaleźć na nich. Okej, idą. Czy mamy kogoś coś nie... nielegalnego? Nie mamy rodziny. Czy mamy coś nielegalnego kogokolwiek? Na nich mamy wszystko wydane, na nich mamy wszystko wydane. Ona tylko gotuje, on tam pali fajkę czy coś, ale Jezu nic nie robi. Mamy rozmowę. Chyba, chyba mamy coś z córką. Dobra, wynik badania. Nie chcę pana straszyć, ale stan Marty nie jest najlepszy. W jej płucach słychać bardzo silnie świst... bardzo silne świsty. Trzeba jak najszybciej podać jej antybiotyki. I choć jestem gorącym zwolennikiem krajowej medycyny, to w jej przypadku potrzebna zagranicznego leku. Nasze lekarstwa nie tylko pogorszą jej stan, ale i bez tego jest poważny. Opóźnienie leczenia może doprowadzić do zgonu. Kuracja kosztuje dwadzieścia tysięcy. Konsultacja, recepty, pozwolenia bardzo się narażam, pomagając polskiemu dziecku. O kurwa. dwadzieścia koła. Subsydiujne leczenie. Nie da się już obniżyć. Daj pieniądze. Aha, okej. Niemożliwe. To nie tak, że chcę zarobić na pańskim nieszczęściu. Chodzi o to, że nie, w tej chwili nie mam do tego leku. Kupię jak tylko dostanę od pana pieniądze. Kurde. dwadzieścia koła. Czyli musimy na pewno wywalić Shimmera. Na pewno musimy... Na pewno musimy coś z tym zrobić.
Okej, mogę to robić? Oni śpią. Jest problem. Jest duży problem. Bez pana szpakiem? Co się stało? Klara, kobieta, z którą pan poznał, jest wspaniała. Nie potrzebował czekoladek. <laughs> Oczywiście, z pewnością. Zaproszę pan za pięćset golda? Tylko? Dobra. Przyjdź pan. Tylko żeby nic pan nie zrobiła. Miejmy nadzieję, że nic pan nie zrobi. Dobra. Czy ja mogę coś zrobić? Mogę zadzwonić? Informacja? Nie. Yy, tu też nic nie mogę. Z nikim nie mam nic do porozmawiania. Będzie problem z tym. Trzeba będzie pomóc Mauri. Zapukajmy. No. Nie mam zamiaru z panem porozmawiać. Smacznego, panie Klausie Shimmerze. Nie chcę sobie z panem o pogodzie. Dziękuję. Z żoną też nie mam czym porozmawiać. Z panem Aloisem. O leczeniu też nie chcę porozmawiać. Słuchajcie, pójdziemy sobie tutaj, pójdziemy sobie tutaj. I pójdziemy sobie tu. Super. Pani zamyka drzwi. O! Witam panią. Mogę już porozmawiać? Mogę? Mogę? Mogę, mogę, mogę. Klara Jaku. Żona coś ode mnie chce. Dobra, zaraz ogarniemy żonę. Super, jestem ślicznotką. <laughs> Okej, ona nie chce ze mną rozmawiać. F. Zapukajmy. Szybko, zanim on nie wyjdzie. Zabranie się płaczu. Okej, ciekawe. Czego pan potrzebuje? Rozmawiaj o... Zaginione okulary? Nie. Pomoc Shimmerowi. Czemu pan pyta? Przecież dobrze pan wie, że tak jest. Potrzebuję pomocy. Pewien dobry człowiek nie może odzyskać dokumentów. O kim pan mówi? Dokumenty dobrych ludzi nie trafiają do archiwum. <laughs> Niech pan nie nawija makaron na uszy. Okej, opowiem historię. Wpadł tarapaty, odebrałem mu pozwolenie na wyjazd, utknął. Nie lubię go. Pracuję w sklepie z i nigdy nie poczęstował mnie.